Z cukrzycą ciążową najczęściej mamy do czynienia w drugiej połowie ciąży, kiedy płód bardzo dynamicznie rośnie, więc fizjologicznie potrzeba jest więcej cukru, więcej różnych materiałów budulcowych do jego wzrastania. I można powiedzieć, że taki stan trochę przedcukrzycowy jest pewną fizjologią. I większość zdrowych kobiet radzi sobie z tą sytuacją, po prostu ich trzustka wydziela więcej insuliny. No niestety część kobiet w naszej populacji to jest mniej więcej 7%, 6,5% kobiet. No i trzustka nie jest w stanie sobie poradzić z tą trudną sytuacją i stąd należy u nich wykryć pewne zaburzenia tolerancji węglowodanów, które nazywamy cukrzycą ciążową. Cukrzyca ciążowa charakteryzuje się tym, że tak naprawdę w większości przypadków, bo nawet 70%, wystarczy zmiana trybu życia. A żebyśmy wiedzieli, czy zmiana naszego trybu życia, czy stosujemy odpowiednią dietę i odpowiednią aktywność fizyczną, no konieczne jest monitorowanie cukru, bo nie daje to innych objawów oprócz tego, jak i podwyższonych wartości cukru we krwi, więc stąd różne możliwości wprowadza się monitorowania tego poziomu cukru. Klasycznie najbardziej dostępne jest badanie za pomocą glukometrów wyrywkowe kilka razy dziennie. No nie w pełni niestety to oddaje tego, co się tak naprawdę dzieje u pacjentek po posiłkach, ponieważ w ciąży jest jednak przyspieszone trochę wchłanianie pokarmów i troszeczkę inaczej ten cukier się zachowuje. Stąd ostatnie lata skupione są na metodach nowoczesnych monitorowania ciągłego pomiaru glikemii w tkance podskórnej. Wtedy jest to nieinwazyjne, pacjentka to nie boli, można kontrolować ciągle ten cukier i modyfikować w zależności od tego, czy cukier spada, czy rośnie, zjeść więcej albo mniej, albo na przykład pójść na spacer. Ułatwia to znacznie pacjentce kontrolować swoją dietę i patrzeć, co tak naprawdę u niej podnosi cukier, co powoduje, że zjadła niedostatecznie, więc takie większe bezpieczeństwo dla niej. A druga rzecz bardzo ważna to jest bezpieczeństwo dla dziecka. Szczególnie w czasach teraz COVID-u, epidemii, ogromne znaczenie ma to, że system ciągłego monitorowania i aplikacje tak zwane w chmurze, przesyłanie tych danych pomiarowych pozwala lekarzowi właściwie online posiada wiedzę na temat tego, jak wyrównana jest pacjentka, jak zachowuje się ten cukier, w zależności od tego, co ona je, bo ona też robi tam ewentualnie notatki dotyczące insuliny, czy notatki dotyczące jedzenia, czy aktywności. I to umożliwia nam prowadzenie czasami właśnie takich telewizyt online, gdzie na bieżąco, patrząc na wykresy pacjentek, możemy korygować jej sposób jedzenia, jej sposób zachowania, czy chociażby dawki insuliny. Spotykałam się często z tym, że pacjentki czasami testowały. Zjadłam pączka, cukier był dobry, tak? I mój argument taki, no, był dobry, ale może wie pani co, za pół godziny już był bardzo zły, Albo już zdążył spadać ten cukier wcześniej, bo ze względu na wyrzut insuliny, nie do końca trafiało to do pacjentek, nie za bardzo chciały wierzyć. Uważały, że to trochę takie jest zakłamywanie rzeczywistości, że ona tak naprawdę nie ma cukrzycy, bo ją nic nie boli. Natomiast założenie tego sensora, świadomość, co się dzieje, jaki jest ten cukier, bardzo zmienia postępowanie pacjentek i one są lepiej zmotywowane zdecydowanie. Badania ostatnich lat pokazały, że jednak kobiety, które są aktywne fizycznie, oczywiście w ramach zdrowego rozsądku, nie mówimy o sportach takich, które mogą powodować do urazów czy znacznego jakiegoś natężenia, ale taki wysiłek o umiarkowanej natężeniu, tak naprawdę zmniejsza ryzyko wystąpienia cukrzycy, zaburzeń wzrastania dziecka, poprawia przepływ łożyskowy, lepiej adoptuje kobiety do porodu, no i do wysiłku związanego też z macierzyństwem. Ten czas, którym spędza dziecko w łonie matki, ma ogromne znaczenie na tak zwane programowanie, czyli to, czy dziecko będzie miało w późniejszym swoim życiu nadciśnienie, cukrzycę, czy będzie otyłe. Okazuje się, że w bardzo dużym procencie, nawet niektórzy mówią, że w 60-80% zależy od tego, jakie środowisko występowało właśnie u matki w czasie ciąży. I tutaj ten cukrzyca ma ogromny wpływ i pokazano, że w przypadku cukrzycy nieleczonej te dzieci częściej są otyłe, częściej mają nadciśnienie, częściej cukrzycę, więc tak naprawdę dbając o mamy, dbając o prawidłowe wyrównanie glikemii w ciąży, dbamy o przyszłość naszych dzieci.